Cześć, witajcie, z tej strony Aske. Zapraszam Was na odcinek z gry Smite. Dawno tej gry nie było, nie wchodziłem na nią przez kilka dni, niestety, ale zobaczmy, co tutaj mamy. Tutaj odebraliśmy te łaski, ok. I rozegraj dwie mecze jako zabójca i każde ukończone zadanie dają dodatkową nagrodę, ok. Jako zabójca, no dobra. O Boże, to jest jakaś rotacja. Wszyscy bohaterowie są w rotacji. Wow. Dobra, bogowie, zobaczymy, czy tu mogę jakąś... Jest, jako zabójca. Tutaj mamy wszystkich zabójców dostępnych w grze. Bakasura.
Be careful right.
Nie wiadomo, jakie on ma umiejętności, bo nie można tego zobaczyć. Aha, tu są skórki, dobra. No to zobaczymy tych zabójców tutaj. No, o, Kali. No dobra, zagram sobie grę. Normalny i potyczkę sobie zagram. Dołączę do kolejki, zagram sobie jakąś postacią z tej rotacji. Jako zabójca. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że długo nie będzie wyszukiwać gry. Tutaj mam 1562 łaski. Oczywiście za te łaski mogę kupować bogów. Najtańszy jest za 1250, później za 1500. Stać mnie na jedną albo drugą postać, ale na razie nic nie kupuję. A najdroższy widziałem za 11 tysięcy. Ale to jest jakaś nowa postać. I kim on tu jest? No nie ma jakoś... O, tu są więcej informacji. Nordyckie magiczne. Ach, tu są umiejętności, dobra. Czyli ja sobie zrobię tak. Wszystkie... Aha. Okej. Skórki nie. Filtry, bogowie, zabójca i ten... Gdzie on tu był? Jak on się nazywał? Kali, tak? Nie.
Kurde, już teraz. Mistrzowski skórki, emotikony, no nie. Zabójcę sobie zrobię. Jak on tutaj był? Bakasura. A, dobra, kogo by tutaj wybrać? Gdzie taka była postać? Kali, Loki, Merkury, Posłaniec bogów, bogini zemsty, Nemezis, Kali. Zobaczymy. W zwarciu fizyczny zabójca. W zwarciu, to chyba wszyscy są w zwarciu z tego co widzę. Fizyczny w zwarciu. No, wszyscy są w zwarciu. <laughs> Poziom trudności średni. Wyjący Bóg małp. Średni poziom trudności łatwy. Łatwy. Wybiorę sobie tego boga. Wybiorę z tego boga. Gramy przeciwko Nuwa, Loki i Fenrir, a my mamy Aresa, Lokiego i Bakasurę. No zobaczymy. A coś tam do mnie pisali. Kurde, nie zwróciłem uwagi. Co oni tam do mnie mieli za problemy. Na czacie nie zwróciłem uwagi. O, pięknie, jak szybko się wszyscy załadowali, nie? To sobie wezmę tutaj. Co on tu? Szybkość ataku i penetracja. Siła fizyczność, siła fizyczna, przepraszam. No to mało mi daje siły fizycznej. To już niby więcej. No to zrobię tak, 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 tak. Okej. Umiejętności przeczytamy. Wróg, wróg, wrogi sługus, własna postać. Bakasura skacze do wybranego celu naziemnego, zadaje obrażenia wszystkim wrogom w obszarze i zmieniając ich ochronę fizyczną. Bakasura pożera złapanego sługusa, leczy się i zdobywa wzmocnienie ochrony. Sługusy muszą mieć 33% zdrowia, by mogły zostać pożarte. Do wykorzystania w Torisji można zebrać do 6 sługusów. Bakasura pasywnie zyskuje siłę fizyczną po aktywacji. Przez czas trwania umiejętności zadaje przy każdym uderzeniu dodatkowe, nieuniknione obrażenia. Okej. Oni zdobyli na nas First Blood, no to niedobrze, nie?
Zobaczymy, jak to działa. Tak to działa. A dwójka, no to pasywnie działa, ta. Dobra. Tu sobie nasze sługusy nie radzą. O fuck. O, tu coś jakaś... Coś takiego poleciało mi. Dobra. Oj, żeż ty. O, żeż ty, cholero jedna. Dobra. Ja bym chciał pożreć jakiegoś minionka, no. Stworka. Jakiegoś stworka, czy tutaj zdążę jakiegoś pożreć? Aha, on musi mieć 33% życia, no tak, dobra. Ale ładnie, pożarłem go. Okej. No Z sobie nacisnę, żeby tutaj ładnie mi się mana regenerowała. Okej. Pójdę tam może, żeby dostawać XP-ka za te... Ojej, orzesz, kolego. Ja sobie wcisnę C. Sobie od nich ucieknę. C wciskamy, żeby się wyleczyć, ale co on tu robi? Pożarłem go, nice. Level up to czwóreczka. F4 oczywiście. Kurde, przeciwnik został zabity. A co jego ulti, czyli 4 robi? Bakasura zwraca wszystkich sługusów pochłoniętych dzięki umiejętności przekąski ze sługusa w wybranym miejscu, co powoduje spowolnienie i okaleczenie wrogich graczy. Ataki podstawowe Bakasury stają się atakami stożkowymi, a także przez krótki okres zyskują odporność na efekty kontroli tłumu. Okej. Nie wiem, czy go pożarłem. Chyba nie, mam dwóch pożartych, więc nie pożarłem na 100%. Uuu. A ona mi gdzieś uciekła tutaj, tak? Dobra. Ja sobie to zmaksuję. Aha, oni też mają tego samego co my, tak? Loki, Loki. Okej. Tam jest coś, tam się dzieje. Okej, dobra, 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 dobra.
Dobra, on też jakoś tam uciekł sobie. Czy oni mają to samo co ja? Nie, nie mają. Mają różnych bohaterów mają. Oj nie. Ach, pożarą go chyba. Nie, nie pożarą go. Mam dwóch pożartych jak na razie. Okej. Dobra. Teraz pożarłem, no. Wszystko gra. Ale co to jest jakieś takie? Ach, to jest ten Loki, tak? Dobra, okej. Niestety mnie rozdupcyli. Ja sobie kupię... Co sobie kupię? Siła fizyczna i to od razu. A to mi daje 40 szybkości. Tak sobie kupię i butów nie mogę kupić, ale mogę kupić tak, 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 tak i tak, i tak. I całe złoto przepieprzone, nie? Dobra. Ja mam 0, 1, 3, no 3 asysty. Muszę zaraz ogarnąć jego ulti. Aha. Dobra. Wszystko chyba już tak w miarę ogarniam. Aha, i oni dostają... Ej, nie użyłem tej medytacji, nie? Tej umiejętności na F. O kurde. To ładnie. Przeżyłem bez tego, nie? Zajebiście. I teraz, co my tu mamy? Tak, muszę na was skoczyć i teraz tak. Tak? Dobra. Ale, aha. Dobra, mam ten mana camp. C i Z sobie nacisnę. Enemy has been slain, dobra. To ja idę pożerać te minionki ich tam. O kurde. Tam się niedobre rzeczy robią. Wow, 212 hapsów, nie? Mi to wyleczyło.
Let's not call attention.
Ajajajajajajaj. Coś mi to ulti nie wyszło. Coś mi to combo w ogóle nie wyszło, nie? Budki sobie kupię. Może do tego pójdę, nie? O kurde, tam nieźle.
I'll come and go.
No, nieźle teraz poszli przeciwnicy. No mam, ile mam tutaj moje statystyki? Jestem Bakasura 2, 2, 3. 6 do 9. HP, nie no, potki na HP nie kupuję. Teraz trochę mu tam życia zabrałem. Ja i nie mogę gryźć, o kurde. Cyk.
Let's not call attention to ourselves.
No fuck, o fuck, o fuck. I to mi zadało jeszcze ten. O nie, ten Loki się jakoś chyba zrobił niewidzialny, czy coś takiego. Tak średnio, szczerze mówiąc. Dobra. Już chyba widzę, że teraz się najbardziej opłaca mi maksować to ugryzienie. Tak mi się wydaje. Mam dwa zjedzone mini... O kurde, tu Loki biegnie. Tu Loki, o fuck. Dobra. Ale mnie tam pożarł. 7 do 10 przegrywamy. No zobaczymy, muszę tutaj grać trochę bardziej defensywnie, szczerze mówiąc. I może coś z tego wyjdzie. Atak damage kupię sobie, no ale broń tego, ej! Kurde. Fuck, no leć, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Kurde, co za pies. No normalnie nie wierzę, nie? Dobra, Feniks nie oberwał za dużo.
7 do 10 przegrywamy. No oni już nam poniszczyli te Feniksy i te inne takie kurde niestety. No fuck, nie pożarłem go chyba. No oni tutaj nam atakują. O, patrzcie. Nice. On się tu wbił tak jakoś głupio.
Time.
Co on mi gdzieś zabrał? What the fuck? What's going on? What's going on? Nie wiem, co tu się teraz podziało, nie? No ale mnie zabili. 2, 4, 5, słabo. 8, 11, przegrywamy. A ten co? Aha, to była jego chyba specjalna umiejętność. Czy coś takiego. Tu ten Loki, nasz Loki, bije się tam gdzieś tam z kimś innym. Ale ej, co tu się dzieje? Fuck. Łucznik potyczki.
I can protect us no more.
Fuck, on też umie tak doskakiwać jakoś daleko, nie? Nice, zabiliśmy go. Ja im idę zabrać szybko ten mana camp. Zobaczymy, jak to. Mają tu ten mana camp w ogóle? Nie mają. Kurde. Ale my mamy. My mamy i ja sobie idę go zabrać. Chyba że ten Loki go zabiera. No dobra. Trudno. Jak Loki go zabiera, to niech Loki go sobie zabiera. Ja mam 11 poziom. Idę pożerać minionki. Nie pożarłem, lol. Ale gówno. Fuck, no zabijcie go tam, halo. Serio? No, zabiłem go. Nieźle. Ten skok sobie zmaksuję i kupię to. To mi daje szybkość ataku. I co tutaj? Co by tutaj? Wzmocnienie ochrony fizycznej, magicznej. Pozwala umiejętnom wartą przy aktywacji, po aktywacji zatrzymuje się na pierwszym cofionym bogu, dodaje 40. No to to sobie wezmę. Spoko, może być. A czy ja nie mogę czegoś jeszcze kupić? Powiedzcie mi. Zdrowie, ochrona fizyczna. Zdrowie, redukcja efektów, szybkość ataku, szybkość ruchu. Dobra, na razie to sobie zostawię. 13-13, wynik się wyrównał. Zarąbiście, zarąbiście.
Od nas wszyscy żyją, od nich no już praktycznie można powiedzieć, że też. Dobra, zabiliśmy go. Kurde, nie porażam go. No to jest tak ciężko, no ciężko. Ciężko trochę wyczuć jednak te 33% życia tych stworków. Dobra, tam już widzę, że mogę... What the fuck, ziomek. Kurde, i zginąłem. A to G mogłem też użyć, nie? Nieuchronne obrażenia. No dobra. Tu widzę, że mogę to ulepszyć do końca. I co ja tu jeszcze mam? Miejsce na jeden przedmiot, nie? Co by mi tu dało tu szybkość ataku? Obrona to nie. O! A to? To mi daje 15 kradzieży, szybkość i penetrację fizyczną, siła fizyczna 30-25%, a te szybkość ataku pasywne zmniejszają ochronę fizyczną, ale to szybkość ataku, penetracja fizyczna, jeśli twój poziom zdrowia spadnie poniżej 35%, zdobywasz dodatkowe 25 kradzieży życia przez 5 sekund. Działa on tylko albo aż przez 15 sekund. To ładnie. Dobra, idę kogoś może ugryźć. O. Kurde. Nie udało mi się nikogo zeżreć teraz, ale... Ojej. Tamten gościu coś tam... Nice.
I was just kidding. Here I am.
Kto to weźmie? On to wziął, okej. Dobrze. Żaden problem. Tylko musiałbym kogoś, kurde, tu ugryźć. No, w końcu, ja pierdzielę, 300 zdrowia, nie? O, ja sobie wezmę damage camp. Tak, ten damage camp to fuck. O fuck, nie. Patrzcie teraz na to, co się dzieje.
No nie! No zabiłem ją. Zajebiście. No ale sam zginąłem jeden na jednego, no to tam tak średnio, szczerze mówiąc. To sobie wezmę. Może teraz potki na życie, nie? Oj, tam się bardzo dobrze dzieje. 21 do 16. Zajebiście. Naprawdę zajebiście teraz się dzieje. Ulepszę sobie może F3 to, co? Zobaczymy, jakie to zadaje tam obrażenia, czy coś takiego. Pasywna siła fizyczna 20, ale zobaczcie, jakie to obrażenia zadaje to ta pierwsza umiejętność, nie? Ten skok, kurde. 280. A ta druga 270, sorry. Tutaj 270, nie? Plus 80 pół. Ja pierdziu. Dobra, idę ogarnąć, co tutaj się dzieje. Ciebie mogę zjeść, tak? Dziękuję. Bo miałeś wystarczająco życia, dobra. Dobra. No ja mam teraz lifesteala dość dużego. I szybkość ataku, to mi to dużo daje teraz. Damage camp, no niestety jest nie. Nie ma go, ale ja tutaj zaraz coś zrobię zajebistego. Jest Demon King, jest. Sobie zrobię tak. I on mi może gówno zrobić teraz. Jeszcze raz tak zrobię, nie? Nice. Do mnie chyba mówią. Good job, Baka. No to ja napiszę tam thanks, coś takiego, nie? Ole, kurde, teraz. Pięknie. Jeszcze by mi się przydał damage camp, nie? I mana camp. No tamtego. Ej, nie, Loki nie idzie na niego. To ja sobie pobiegnę szybciutko. Na nasz mana camp. Trochę ten skok taki nieudany. An enemy has been slain. Ok. Dawajcie mi to. I wolałbym też mieć damage camp, nie? No oni tam biją już im Feniksa. Jest i damage camp. Teraz 216. A nie mogę? Ach, kurde, jak mam tego.
I can protect you no more.
Dobra. Nice. Jak mam tego głównego, że tak powiem, lol.
I was just kidding.
Lol, wygraliśmy to. Lol. GG. Ha, pięknie. Kurde, fajny ten Bakasura.
Nice job.
Nice, dobry ten Bakasura, niezły, naprawdę, kurde. Przyjemnie mi się nim grało. Tak z początku trochę sceptycznie do niego podszedłem, no bo wiecie, no pierwsza gra, no to tak też mi nie wszystko wychodziło, więc skutek zdobyte. Pierwsze zwycięstwo dnia zdobyte. Niszczyciel celów brązowy zdobyte i poczuj gniew. Super. Cieszę się. Fajnie, fajnie. 192 łaski dostaliśmy. Całkowite zdobyte doświadczenie 774. No nieźle. Strona domowa. I teraz sklep. Bakasura. 5,5 tysiąca. Spoko. To na ciebie pozbieram. Jego chyba po prostu sobie kupię. A ja tymczasem dziękuję bardzo Wam za uwagę. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału, aby nie przegapić najnowszych odcinków. Trzymajcie się. Na razie.